Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Tainted Jacobem. Stwierdziłem, że Tainted Jacob będzie ciekawy. Tak, nic na nim nie mamy praktycznie zresztą jak na większości postaci. Dlaczego ja oberwałem na starcie? No, na wielu postaciach Tainted nie mamy praktycznie nic zdobyte, więc może tym razem nam się coś tu uda uzyskać. Miejmy taką nadzieję, co to jest? Infested? Explosive Diarrhea. Uuu, Satanic Bible. Satanic Bible to mi się podoba. No, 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 dobra, użyjmy. Ja z tego mogę mieć przedmioty z Devil Deala, a chciałem sprawdzić kiedyś tam, czy na przykład wzięcie przedmiotu z Devil Deala, będąc oczywiście po przemianie, jest w stanie dać mi to za darmo na przykład. To by było ciekawe, to by było turbo potężne, ja bym chciał. Ale to oczywiście jest do sprawdzania, bo nie wiem. W ogóle troszeczkę zmieniłem ustawienia, przyznam się szczerze, zmieniłem ustawienia troszeczkę mikrofonu. W systemie ściszyłem mikrofon, go podbiłem troszeczkę w OBS-ie, przez co on wyłapuje mniej dźwięków z otoczenia, ale za to jest, może być taki nieczysty dźwięk, czego nie lubię, ale albo to, albo to, no tak. <laughs> Dobra, łatwo wygrano, co to za tabletka? Full health, nice, nice. Anima Soli nie będziemy jeszcze używać na niego, bo jakby nie patrzeć, ubijemy najpierw duszki, które same się ubiją, jak widać. O, idealnie. Dobra. Ej, nie, Q miałem kliknąć. O! Nie tak to chciałem zrobić, ale wyszło to wyszło. Mamy Blood Oatha, który jest nawet ok chyba przedmiotem. Dobra, weźmy, spróbujmy i... Za darmo! O ty w dupę węża, ja cię kręcę w dupę węża kopanego, nawet bym powiedział. Nie spodziewałem się tego, tylko że teraz stracę <laughs> całe życie. Dostanę boosta na damage i trochę speeda, ale to... <laughs> Ja ostatnio w ogóle bardzo dużo robiłem challenge o nazwie Bloody Mary. I to jest właśnie na tej samej zasadzie, czyli biegamy sobie tą Bethany chyba? Z tego co pamiętam. Która ma bardzo mało życia. A jeszcze ma zabierane te życie, bo jakby nie patrzeć, no... Ten krzyżyk tak działa. Dobra, weź jakoś tak, o, dziękuję. Tragiczny pokój, <laughs> jeżeli chodzi o walkę. Oj, nie oberwałem. Czemu ten pająk <laughs> stoi w miejscu? Halo. Dobra, tu sobie mienimy. I leży. Dobra. O, zdążę. <laughs> Łatwo. Potrzebowałby dużo HP upów, znaczy full health'a jakiegoś, no bo mamy tabletkę full health'a, to full health byłby przyjemny, tylko żebyście mnie nie zabili randomowo. Nie, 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 nie. O nie, tu życia nie mogę mieć. A, bym miał przedmiot. Chyba że będzie secret room. To śmiem wątpić. Jaka jest szansa, że dostanę secret room akurat w tym miejscu? Dobra, tower użyjmy, może. Czekajcie, cyk. Jest! Jest, dobra, czekajcie, cyk. Pyk. Musiałem tak to zrobić, bo chciałem mieć przejście do boss challenge roomu, w którym mamy... O nie, HP down będzie. O, HP up dostałem, tearsy mi się zmniejszyły, to trochę smutne akurat. Dobra, chodź do mnie, pająku. No chodź do mnie! O, idealnie. Oberwałem niepotrzebnie, ale jest dobrze. Drugim bossem jest... A, Baby Plum. Ale cię trafiłem! <laughs> O Jezus! Prawie ty mnie trafiłeś. Te tearsy są tragiczne, ale jeszcze takie do przeżycia. To da się jeszcze naprawić, mam nadzieję. Przy okazji, no wiecie, no darmowe... Zablokowałem się do drzwi. Darmowe przedmioty, nie? Z Devil Deala, więc no jest... O nie, dałem się trafić. <gasps> Prawie zginąłem w tym pokoju. Proszę, HP upa. Dobra, może być, zapomniałem, że mam ten, dobra. Nieważne, zapomniałem, że mam przecież potężną książkę o nazwie Satanic Bible. Dzięki czemu mogę się leczyć. <laughs> <laughs> O, Bird's Eye. To jest... A, dobra, to jest gorszy efekt tego, dobra. Ghost Pepper, no tak. No tak, tak może być nawet. Czekajcie, bo nie mogę złapać. Speed down, no jeszcze mniej speedy potrzebuję, no. Dobrze, co ja wybuchnę? I dostanę 3 coiny, 4. No bogato tak, troszeczkę bym powiedział. O nie, serio? Nie, nie, nie. Najgorzej, nie zabiło mi nic prócz zwykłego pająka. Czy speedrunował w moją stronę? W tym przypadku, w którym się znajduję w tej chwili, chyba bym chciał, Car Battery bardzo fajny przedmiot, ale chyba bym chciał Soul Hearta. Kurczę, nie wyleczę się. Chyba że tam była tabletka full health, ja jestem głupi i nie zauważyłem. Dobra, weźmy ten. Speedrun w moją stronę. O Jezus, prawie we mnie wleciał. Tu się wyleczymy. Oczywiście damy się trafić jemu. Przecież Lusty Blooda chcę, jak najbardziej. Mega dobry przedmiot. Tu mamy Brimstone! <laughs> I to jeszcze za darmo, przypominam. Dobra, to jest... Tearsy mam tragiczne, ale dobra, wywalone w te tearsy. Weź ten, bo tam coin był. Daj mi przejść jeszcze na chwileczkę. Tu już sobie poczekasz, kolego. Joczkę, dobra, to już jest wygrany run. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Potrzebuję jak najszybciej nadać mój przedmiot aktywny. O nazwie... O Satanic Bimble. HP up jeszcze potrzebuję, znaczy HP upy potrzebuję, health upy. Nic z tego, potrzebuję serca. Takie ala health upy, hehe. Oj. Dobra, z Brimstone'em to jestem bogiem życia. Po tego coina pewnie i tak będę wracać jeszcze. Oj, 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 niefajny, niefajny pokój. W ogóle niefajny pokój. Tragiczny, szczególnie jak się ma jakiś presję czasu, że chłop mi może wlecieć w twarz. To już jest w ogóle tragedia. Wiem, że go nie zabiję. Ja chyba do bossa idę. No, tak jak myślałem. Nie, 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 bo wy całe życie zabieracie! Idę stąd. Ja mam tu gdzieś, idę stąd. Ja potrzebuję treasure room jakiś. Sklep też by się przydał, ale treasure room najbardziej. Kurczę, mogłem jednak nie brać tego przedmiotu. On jest fajny, bo tam boostuje nam jakieś te statystyki po troszeczku. Ale jednak, no nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o... O, ej, Voodoo Head, Voodoo Head, kurde, potężny przedmiot. No, Cricket's Body, nie wiem, czy działa na ten. Działa na Brimstone Cricket's Body? Jeszcze sobie zwiększyliśmy przy okazji. O, ale kozak! Ja bym sobie wziął Voodoo Heada, bo to jest ulepszenie tych curse roomów i to jest często naprawdę mega mocne ulepszenie. Na zasadzie, no, niebo a ziemia. Fajnie by było dostać. Na razie nie będę wchodzić do curse roomu, nie jestem taki głupi. Jak... O, dałem się trafić jak głupi. Mamy Sacrifice Room, Curse Room, do którego nie chcę wchodzić, bo zostanie mi pół serca. Mamy bossa, z bossa będę miał przedmiot. Znaczy na pewno będę miał przedmiot za serce. Kurde, no. Nie wiem, no mega potężny, ale i tak nie dostanę. Ale i tak jest dobrze. Zwiększam sobie damage w ogóle, zabijając przeciwników. Bo mamy Blood Clove'a tego fajnego. Lusty Blooda albo Bloody Lusta. O nie, serio, Pesticille. Ty akurat, ze wszystkich bossów. <laughs> Zabawne jest to, że jak on mnie bije, to ja ten. Znaczy jak on wyrzuca muchy, to zwiększa mi damage. Tego nie chcę. Znaczy, i tak wezmę, bo dam się trafić. I za darmo jest, więc co za różnica. Ale no nie chciałbym za bardzo. O Jezus. No nie! Ty gnoju jeden! Dlaczego? O, nie naładowałem sobie strzału, jakbym naładował, to bym odbił tę bombę zasmarkaną. No nie, i nie zabiło mnie.
Wiedziałem. Dobra, następnym razem nie otwieram skrzynek w Devil Dealu. Walić to. Kurde, tak Brimstone'a zesrać. Zesrało się wszystko. Jest mi teraz smutno. O, Guppy's Head. Head down. Chyba za Guppy's Heada. <laughs> Jeszcze range'a down. <laughs> Co to za run jest? Ja już go nie chcę. Możecie go zabrać. Prawda jest taka, że tamten run był troszeczkę obsrany. Użyję sobie karty bo nie chcę się z nim bić. Tamten run był troszeczkę obsrany przez fakt, że miałem ten krzyżyk, co mnie zabijał. To jest, tak jak już mówiłem gdzieś tam, fajny przedmiot, ale nie zawsze, niestety. Niestety czasami tragiczny bym powiedział, hehe. Oni w ogóle jak ich się nie zabije, to oni sami umierają. Mamy dyszkę do wzięcia, tylko bym potrzebował bomby. A, dostałem klucz. Przedmiot na bombę jakiś? Bob's Rotten Head? O nie, ale Guppy za Bob's Rotten Heada? Dobra, no to użyjemy tego Bob's Rotten Heada tutaj. Myślę, że się opłacało bardziej. Tragicznie rzuciłem, ale i tak bym nie dostał za bardzo. <clears throat> Wejście tam. <clears throat> A mi gardło siada. Nie no, do bossa. Co tutaj więcej zrobię? Mam 7 coinów, ewentualnie miałbym 12, 14 maksymalnie bym wyciągnął z tego pokoju, z tego piętra. Jakbym latał, <clears throat> oczywiście. O, nie trafiłeś w niego. Jakby on się... O! O nie, daj mi się trafić jak głupi. Ale dobra, do przeżycia. To jest boss do pokonania. A serio? On nie zginął na strzała? Little Horn ma tyle życia? Aż dziwne troszeczkę. O nie, <laughs> się poruszył. Dlaczego? Moje truchło tam leży. Zabierzcie je. O nie, czekaj. O! Przeżyłem! <laughs> Przeżyłem! Jestem wojownikiem Teksasu. Możesz trafić w niego? Przyjacielu ty mój. Dobra, jest git. O nie! Po raz kolejny zaatakował tym gównianym atakiem. Nie zabiję go. Ile ja się z nim już męczę? 2 minuty! <laughs> 2 minuty na tym jestem. Dobra, daj mi wyjść stąd. Ja już nie chcę tu siedzieć, ja już mam dosyć. Ja już chcę odpocząć. Basement 2. Mamy szansę na Deadcata. Znaczy na Deadcata to może nie, ale mamy szansę na ten, na Gapiego. Tak, Gapi potężny przedmiot. Wszyscy wiedzą, że Gapiego się zawsze bierze. Jak Brimstone. Jak nie masz życia na Brimstone, to i tak bierzesz. Niestety, takie życie. Chciałbym bombę dostać bardziej niż klucz. Mam eyeshadow. Syf przedmiot, nie powiem, że nie. Szansa na zakochanie chyba przeciwników? Coś takiego? Nawet nie wiem, co to za przedmiot jest, wiem, że jest tragiczne. O, wiem, co to jest, znaczy, zauważyłem, co to jest za przedmiot, ale oberwałem, jest mi smutno. Wychodzę stąd. Cześć koledzy. Mógłbyś w nich strzelać, nie we mnie? Byłoby miło. Ja bym się cieszył, ty byś się cieszył. O, bomba. A po co mi... A, do Curse Roomu. Chciałbym chciał iść do Curse Roomu, mógłbym iść nawet. Czemu nie? W Curse Roomie mamy skrzynkę i możliwość dostania Soul Heartów. Ja tam idę. Tup, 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 tup. A! Serio? Serio? Co to za syf jest? Czemu ja nic nie dostałem? Dobra, żałosne, idę stąd. Idę na bossa. Mam 11 coinów, bo... A! Spoko, słyszę tylko jak strzela. Ja bym chciał dostać, jestem na klawiaturze gram, więc to będzie prościutkie do zdobycia. Pyk. Two of Diamonds. O, i to jest ciekawy przedmiot, to idziemy do sklepu. Ciekawy przedmiot, ciekawa karta. Mamy pay to win. Dobra, chcę. Ja chcę.
Co jest? Miałem 7 coinów i... Co się stało przed chwilą? Co się stało z moimi coinami? Dobra, tutaj kolega ewidentnie chciał się pożegnać z życiem. No jak ty mnie trafiłeś? Tą muchą. <clears throat> Ja cię kręcę, gardło mi siada. Ciup! Popaliłeś ich wszystkich, przyjacielu. No nie, i na bossie dałem się trafić. Tearsy chociaż to zwiększy. Żałosna gra. Po prostu żałosne. Żałosne jest to, co ja robię ze swoim życiem po prostu teraz. No ja nie wiem, ja nie wiem. No wejdę sobie jeszcze do Curse Roomu, żeby się wywalić. Dobry pomysł. No ty zesrałeś się chyba! Nie wiem, te toothpicksy są jakieś takie 2 na 10. Miał mi zwiększyć tearsy, a nie zwiększyło za bardzo. <laughs> Zestresowałem się. Ale mnie idzie granie w Isaaca ostatnio. <clears throat> Przez alternatywne postacie, na pewno. O, te muchy. Jestem pewny, że jedna z tabletek jest zła. No, już znalazłem tam złą. No i health up. O, dlaczego ty mnie ugryzłeś? No health upa mi przepadną. No. Przestań we mnie strzelać! Psychopato jeden. Ile ty masz życia? O, troll bomba. <laughs> Ona jest niewidoczna. Lil Hunt. Syf. Turbo syf. Dobra, bij ich tam, coś tam, ja się postrzelam tutaj. O, jeszcze oberwałem. Mam pół serca! Nie widzieliście tego. Znaczy, ja to specjalnie zrobiłem, bo była tragiczny przedmiot, dostałem, nie opłacało się grać i wiecie. Nie, tak naprawdę tak nie było, po prostu jestem słaby. Ajajaj. <clears throat> A mnie gardło męczy dzisiaj, aż się chyba pójdę przepić zaraz, bo naprawdę już tak jest okropnie. Wow. Oni czasami tak dziwnie długo się odpalają, a czasami taki mają speedrun szybki. Ciekawe, ciekawe. Ile ta mucha ma życia? Ona dostała 5 razy i przeżyła. Szybki rerun. Nie, number 2 nie. Nie chcę tego. Też syf, Rotten Baby. Dobra, wiecie co, ja idę się przepić, zaraz wracam. Już wróciłem, napiłem się i chyba będzie lepiej z karciołkiem. A ja rerollowałem, bo były tragiczne przedmioty i ja ich nie chciałem. I nadal będę je rerollować, ja znajdę coś fajnego. Chociaż czasami powiem wam szczerze, jak da coś gra, jakieś totalne gówno, to czasami jest tak, że te przedmioty są... Nie, zostawcie mi anima solę, proszę was. A, dziękuję. To czasami jest tak, że ta gra da coś naprawdę przydatnego. Wiecie, że na starcie jest turbo syf, ale później jest nawet okej. Mamy wirusa, który jest 2 na 10 przedmiotem, a jest przemianą w ćpuna, więc <laughs> chcę, jak najbardziej chcę. Idziemy do przodu teraz. Oj, o nie, serio, poruszył się. Nie, nie używaj, nawet nie mam klucza. Ale jakbym miał tutaj... O, kamień się zablokowałem. Jak lamus totalny. Lakapa, uuu. To akurat fajne. Szkoda, że zdycham jak oberwę. Kimkolwiek. O, weź, zejdź mi z klucza, co? Dzięki. Mogę potem bombę wrócić, bo już nie będę się klucza używać. Dobra, nie stresuj się tam, Ezawie. Mamy Duke of Flies. O! Obsrałem. <laughs> To była stresująca sytuacja, powiem szczerze. Glass ID Matchup. Oczywiście też luck up, ale na luck up jakoś mi bardzo nie zależy. Statystyka takie... Czasami okej, jak ma się jakieś efekty na tearsy, ale tak to jest turbosyfem. Tu sobie rzućmy. Dwa klucze i bomba, odzyskane. <laughs> Łatwo. Wybuchnij tu! Dziękuję. Nieważne, czy wybuchłem, mam chyba z 4 czy 5 soul heartów, aż to jest mega sporo. Ale był kamień z X-em. To mnie interesowało. Mam mało coinów, więc nie idę do sklepu. A przynajmniej nie w tej chwili. Ej, mam 4,80 damage'a, a jakoś tak, no nawet bije. Ej, co ma w ogóle? Tylko serce. Mhm.
Łatwa postać jakoś tak, nie wiem. Najłatwiejszymi postaciami w grze nie potrafię grać, nie wiem dlaczego. To jest tragedia po prostu, tragedia. Magic Finger nawet okej. Chociaż nie mam coinów, ale okej, nawet przedmiot. Nawet spoko damage robi. Wow, a i tam pościągał wszystkich. Bardziej tu może być Secret Room. O, jednak nie. Szkoda troszeczkę. Mam jakieś życie? O, brakowało mi życia, proszę bardzo. Zestresowany lekko jestem. Mamy tego Blue Baby ewentualnie jeszcze jako ten, to jest dusza Blue Baby. Ale to nie jest jakiś bardzo dobry trinket. Powiedziałbym, że taki przeciętny. Bo nie jest najgorszy, są jeszcze gorsze, na przykład nie wiem. Trinket, że co jakiś czas wybucha. Znaczy wybucha coś koło mnie, rzucam kupę i... A wiecie, o co chodzi. Dobra. I mamy Rick Mega. O kurde. Guziki pomyliłem! Misklikiem. Dobra. I mamy Devil Deala, którego biorę jak najbardziej. Ta postać jest... O Jezus, nóż matki. Teraz tego nie zepsuć i będzie git. <laughs> Znaczy nie zawsze u mnie to działa. Oczywiście będziemy teraz się zamieniać w ducha dopiero wtedy, bo nie muszę teraz brać przedmiotu z bossa, chociaż i tak jakbym się zamienił na Devil Dealu na ten w ducha, to i tak by było dobrze. Ale po nauczce poprzedniego runu, teraz będziemy się w ducha zamieniać tylko wtedy, jak... A, będę miał coś ciekawego w Devil Dealu. No, innej opcji nie widzę. A, bo wy animasolem mnie atakujecie. Zapominam ciągle. Żyćko, tam jest żyćko. Nóż matki, po prostu, o, najpiękniejszy przedmiot świata. Tam miałem chyba serce w poprzednim pokoju. Zaraz sobie pójdziemy. O, i coiny. Magic Finger będę mógł używać przynajmniej. Gdzie to jest serce? Tu jest też. <laughs> Nie dał rady! <laughs> O, serio? Jakoś tak słabo. Dobra, cyk, cyk, cyk. 22 coiny. Do sklepu bym poszedł tym razem. No, do sklepu mógłbym iść. Nawet by było fajnie, ty wybuchasz. Wiedziałem, że wybuchnie i tylko tyle. No. Czemu niektóre klucze się tak świecą, jakby nie wiem. Może się świecą po prostu podczas tej klątwy. Bo to wygląda jakby, nie wiem, też był luck upem, ale wydaje mi się, że luck upy mogą być tylko na pieniądzach. Nie może być tak, że luck up będzie na tym. A może, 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 nie wiem. Hopa, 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 kupa. Rozwalili w szafie trupa. Już się zestresowałem. Kurde, no nie wiem. False PhD jakoś mnie nie interesuje za bardzo. No jak może będę miał perfro, to zmienimy. Fajnie by było. No bossa zaraz. Najpierw Treasure Room. O, ale w końcu prawie wlazłem, się zesrałem. Najpierw Treasure Room i sklep. O, to jest dobry pomysł. To jest nawet git pomysł, a mamy restock. Okej, nawet. Wezmę kartę, to jest Two of Diamonds, mogę najpierw tę kartę. Skąd ja miałem wiedzieć? Dobra, od dzisiaj najpierw bierzemy karty, a później patrzymy, co wypada. Znaczy, a później przedmioty, ewentualnie, tak. To bym wszedł, gdyby nie fakt, że straciłbym kościane serce troszeczkę niepotrzebnie. O, leży. Jezus, tak potężny jest ten przedmiot. Nóż matki, coś pięknego. O Jezu, na walce z nim może ten być przesrany troszeczkę walka, ten, o, jak on tam się nazywa? Ej, moje serduszko! Może być troszeczkę przesrany Esau. Ty gadasz, że dostałem Forever Alone. O, to darmo? Ale przedmiotów w ogóle na tym piętrze dostałem, no, takie mega, mega dużo. W ogóle, serio? Dałem się trafić. Nie! Aaaa, dlaczego? No przecież, o, to, dlaczego się mogą respić w tej grze postaci na graczu? Tak to bez sensu!
Aż jestem zestresowany. No nie da się. Dobry byłby run, gdyby nie fakt, że jakieś gówno mi się na mnie zrespiło. Bez sensu to jest. Dlaczego twórca tej gry stwierdzi, że świetnym pomysłem będzie, że przeciwnicy mogą się respić gdziekolwiek? Nie, aż mi się odechciało w to grać już dzisiaj. No, ja wiem, że na przykład, nie wiem, akcję z Brimstone'em zwaliłem totalnie, że tą akcję z nożem też jest poniekąd moją winą, bo się wywaliłem jak głupi, znaczy wpadł we mnie. No ale kurczę, no w taki sposób dać się trafić. Nie, nie, naprawdę, nie, dobra, nie, żałosne. Idę chociaż zobaczyć, co było w Treasure Roomie. <sighs> Naprawdę, odechciało mi się w to grać już. Treasure Roomik, Treasure Roomik. Pararararara. Trudno będzie okrojony odcinek, ale no nie chcę mi się w to grać, jak ja widzę, że mam dobry run i zdycham jeszcze Multidimensional Baby. Zdycham tylko dlatego, że jakiś debil postanowił w tej grze zrobić coś takiego. Small Rock? Chociaż Small Rocka mogliby mi dać. Nie da, że nie trafiłem żadnego, to jeszcze sam wpadłem prawie w niego. Nice. Dobra, idziesz do mnie, Gurglingsie? O, zginął. HP up. Okej, dobra, spróbujemy. No mówię, ostatni runik. Jak się wywalę przez moją głupotę, to moja głupota. Raczej się wywalę przez zesrane błędy w tej grze. Au. Jeszcze oberwałem randomowo. W zasadzie dobrze, że ja nie gram tym. Tainted Lostem. To by było w ogóle. Gra. O, kopyto. Fajny trinket. Speed upa. Najlepsze przedmioty to są te stare przedmioty z Isaaca, czyli Curved Horny, Censer i ten. I kopyto. Te trzy rzeczy są w spoko połączeniu. Wszystko, co jest potrzebne. Zwiększenie tearsów, zwiększenie damage'a i prędkość. Coś pięknego po prostu. Kluczyk. O, jak fajny pokój taki. To bym was wybuchnął, bo mam kamień z X-em. O, i secret roomik, nice. Zwykły niestety, ale też nice. Ja się tam nawet cieszę. Oj, oj, oj. No i serio, dałem się trafić! No nie, no gramy normalnie, jak totalny lamus. Co mamy? Forget me now. Które wezmę, ale dopiero po przemianie. Jak już tam się trafić, bo mam 100% szans na Devil Deala. Oczywiście. Auć. Dałem się trafić jakąś muchę. Muchę! Mógłbym dostać Treasure Room w końcu. O! No wleciał prawie we mnie. Mamy sklep, a nie mamy Treasure Room. Całe piętro przelazłem tylko po to, żeby się dowiedzieć, że tutaj nic nie ma. Właśnie, w ogóle, to też jest ważne. Jak ja się przemieniam w Losta, idąc na Devil Deala, to może być na Devil Dealu dwa przedmioty, trzy nawet. Trzy przedmioty, które byłyby dobre. I jakbym się zamienił wcześniej, to mogę wybrać tylko jeden. A jeżeli to dobrze rozkminię, to mogę wziąć przecież jeden za serca normalne, a później Lostem kolejny. To jest genialny pomysł. Dobra, tego zabiłeś, to Diamonds? Nie, Ace of Clubs. Straszny syf. Niestety. Daj mi ten. Hangman jest ciekawszy niż tu Ace of Clubs. Oj, serio. Nie mogę dać się trafić teraz, bo stracę Devil Deala. No nie, no to za srania jest ta gra! Nie chcę mi się.
Cienie mi się już nie chce. Żebym się zdenerwował teraz. Idę sam, idę sam, co ja muszę tutaj. A, Forget Me Now mamy w tym Secret Roomie. Dobra, pamiętam już, co miałem wziąć. Siema, Baby Plum. Dobra, dałem się trafić. Specjalnie oczywiście ci dałem trafić, to. Tak, tak było, nie zmyślam. Dobra, jest git, on strzeli jeszcze. Oczywiście, że nie dostałem, bo po ciul mam dostać. Forget Me Now bierzemy, od razu używam. No to piętro sobie szybko resetnę. Mamy Devil Deala, mogę dostać. O. Dwa klucze tutaj jak najbardziej użyjmy sobie, mamy matchbooka nawet, okej. Black Heart plus kurczę ten, z bomby, jak zawsze, zawsze. Latanie się troszeczkę nie przyda w tej chwili. Oj, witajcie, oj, żegnajcie, pająki. Black Hearta niestety muszę zużyć, ale wejście do Curse Roomu, nie Treasure Roomu, nie Secret Roomu jest opłacalne czasami. O, bomba, która mnie wcześniej zabiła jakimś cudem. Aj, mój brimstone, biedny. <laughs> Pamiętam te czasy. Mamy kamień z X-em. Nice. Dobra, połóżmy tutaj. Koledzy przyszli. Soul Heart! Nie da się trafić, bo Soul Hearta stracimy. Znaczy, Devil Deala. Oj, dobrze, że zginął. Szybki Treasure Room. Giant Cell, Turbo Syf. Ale okej, ale w ogóle Turbo Syfy dostaję teraz. Forget Me Now nas niestety się trafić nie może, a to będzie Secret Room. Wiedziałem. O, jak najbardziej. Ojej, a mi się odbiło. Jak najbardziej was wybuchnę. Spokojnie. Pająki. Secret Roomik tu niestety go być nie może. Do sklepu bym poszedł, no 12 coinów to jest do 15 to łatwo dobić. Czy jakąś maszynę zepsuć, czy ten beggar nam dał, co za różnica. Ale oczywiście musiałoby być coś ciekawego, biorę kartę. Two of Hearts. O, to jest karta latania chyba wezmę. Dużo ciekawszy przedmiot, co wziąć. O. Mogłem tego begara jeszcze zabić ewentualnie. O, wszystko, wszystko. Speedrun, speedrun. Kościane serce. Uuu, za darmo. Co użyjmy. Dobra, teraz nie stracić tego kościanego serca, to będzie mi bardzo miło. I ostatni jakiś ziomek został, który bije za 1000. O, ten mam kurt. Chodź tutaj. Anime Sole sobie załączę. I mamy Ringmana. Ojej, który uniknął ataku, jaki bezsens. Dobra. Zginął. Mr. Dolly. O, moje. Contract from Below i Cambion Conception. Oba są ciekawymi przedmiotami. I oba bym wziął. Dobra, weźmiemy sobie ten Contract from Below, Cambion Conception sobie weźmiemy za darmo. No podejdziesz do mnie kiedyś? O. Jo, no dotknij mnie! Kiedy chcę, żeby mnie dotknął, to mnie nie dotyka, no. Ja nie wiem. I tak życie odzyskam, bo mieliśmy Eternal Hurta. Dobrze, że jak on dotyka, to nie tracę życia, bo to by było smutne. I mamy Contract from Below, okej. Czekajcie, muszę przetworzyć dane teraz. Contract from Below <laughs> mamy, fajnie. To był Contract from Below, prawda? To nie był jakiś gówniany ten. Bo ja czasami mylę Contract from Below z Missing Page'em, a Missing Page jest turbo syfem do szczania, on jest nieprzydatny w ogóle. O! Zesraliście się! Leżą wszyscy! <laughs> O, jakimś cudem żyje. Sklep nieprzydatny. A, ja w sklepie wydałem moje coiny piękne, które miałem. O, nie oberwałem. Jakimś cudem. Ogólnie kościane się serca jest o tyle fajne, że jak je mam, to póki go nie stracę, to nie stracę szansy na Devil Deala. Mam 33%, to nie jest jakoś dużo, ale zawsze fajnie mieć takie procenty, nie? Chyba, tak mi się wydaje, nie znam się. O, ugryźli mnie. A ja mam Giant Cella jeszcze i te małe bubki stawiam. Mały ziomek tak zwany, no. Czy ja będę miał? Ja miałem Secret Room, tak, bo ja miałem skądś tego. Dobra, nieważne. Ale tragiczny w ogóle pokój na nim.
Trochę syf. Ale nadal jest git. W ogóle jaki tragiczny pokój. Jak ja miałem tam niby uniknąć? Znaczy, jakimś cudem uniknąłem, ale jak ja miałem to niby uniknąć z tym ziomkiem, co mi tu lata i mi szarżuje na mnie? To było smutne troszeczkę. I teraz jest problem. Jeżeli wezmę te życie, nawet go nie mogę wziąć, ale jakbym je wziął, to Eternal Heart mi przeskakuje na górę. A tak mam kościany. Dobra, nie wiem, nie wiem. Muszę nie oberwać, po prostu będzie git. A później dać się oberwać temu. Przemianie. O, nie oberwałem! Chętnie dałbym się oberwać, bo czasami latanie jest mega przydatne. Szczególnie na takich pokojach, gdzie jest 1000 wrogów. To jeszcze latających randomowo i strzelających randomowo. Nie wiem, jakim cudem nie oberwałem w tym pokoju teraz. Anarchist Book! Moja ulubiona książka, która totalnie jest syfem. Wow, może Bookworma zuży. <laughs> Chociaż jedną rzecz w życiu nam się uda. Dobra, idziemy na tego. Na bossa. Wolę chyba stracić szansę na Devil Deala, aniżeli tracić Eternal Hearta. Bo kościane serce nie jest jakoś bardzo nam potrzebne. Jest fajne, ale niepotrzebne. Carrion Queen, mój ulubiony ziombel. Dobra, oberwał. Jest git. Mam sporo bomb, więc bombami możemy się pobawić troszeczkę. To jest w ogóle jeszcze wkurzona wersja Carrion Queena, jak ja jej nienawidzę. Champion Carrion Queena jest tak obsrany. Zwykły też jest obsrany zresztą, ale... Speedball. Nice. Dobra, i schodzimy na dół, nic więcej tu nie mam. Mogłem ewentualnie się wrócić po jakieś pieniądze czy coś tam, ale nie czuję potrzeby takiej. Przynajmniej na razie. Dobra, Capesy dwójka. Tutaj jak najbardziej użyję sobie bomby. Chociaż mogę poczekać, czy zacznę latać też, racja. Tu sobie wejdźmy. Kurde, które życie mi zacznie zbierać? Kurde, nie to. Ale jest szansa na HP upa, więc postarajmy się o niego. Chociaż trochę. O nie! Co ja zrobiłem? Jakiś misklikiem myślowym, ten, zużyłem, o. Użyłem bomby. Jak debil. O, pająki. Nigdy nie grałem na tym begarze, chciałbym na nim pograć chwilę. I tak turbo syfran, więc... O nie, kasę mu dałem. Ten daje pająki jakieś obsrane. Dasz mi coś? Mam... Ej, no mam szczęścia zero, czemu on mi nic nie daje? Żebym chociaż jedną rzecz dostał na tym. Aż dziwne. Na zwykłym. Jak mi dasz coina, to się zesram. No nie, no ty chyba sobie żarty robisz. Gościu. Pająki też są spoko, możesz dać. O, dziękuję. Ostatnie. I dasz mi? Ale zesrałeś się, a nie dasz mi. Wychodzę stąd. Ja mam dosyć, idę stąd. O. <gasps> Ej, Giant Cell w takiej sile jest potężny. Rua Wizard? O, moja ulubiona karta. Dobrze, że mam Giant Cella, bo mi się wywalił teraz. Dosłownie, Giant Cell mi grę robi! <laughs> O, głupota. Nie wiedziałem, że aż tak mocny ten przedmiot jest, jak się jest małego zrobionego. O, oberwałem. Mam 67% szansy na Devil Deala. Auć. A dwa coiny. Czyli dostaliśmy Contract from Below, wszystko jasne. Cyk, cyk, cyk. O, mam tego, Demon Baby dostałem, bo oberwałem, wiecie, wiele razy. To się trafił, bo mamy Cambion Conception, najprzydatniejszy przedmiot rzecza. Z Cambion Conception będziemy mogli dostać szansę na Bookworma, nie? Chyba. Bookworma, Conjoina. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to tak powinno działać. Ale czy działa, to nie wiem. Zaraz zobaczymy zresztą. Tragiczny pokój. Bardzo go nie lubię, patrząc na to, że jakiś chłop mi lata koło głowy i mnie szarżuje na mnie co chwilę. Te bomby. Baterie. Bomby.
Rua Wizard Turbo Syf. Latanie nam się przyda, żeby pozbierać te rzeczy. Do sklepu bym zaszedł, no 16 coinów to jest nawet spoko. Ale z tyloma tymi ziomkami to jest mega potęga. Zobaczcie, jak ich siekam wszystkich. Aż chyba zacznę doceniać Giant Cella, no jak mi raz gierkę porobi, to już na zawsze będzie trzeba go docenić. Ile mamy czasu? 12 minut KFC dwójeczkę. Ej, to nawet ma szansę na boss rusha. Nie, żebym się czuł na boss rusha, już z Turbo Syfem jest ta postać. Ale, o serio, dałem się trafić? Dobra, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzięki temu możemy iść... O, kontagiem. Dzięki temu możemy iść po tamtą skrzynię, w której mogło być wszystko. O, mamy kolegę. O, zesrałem się. Dobra, Giant Cell ma taki damage. Czyli tak, wracamy się najpierw po skrzynkę naszą, w której może być wszystko. No i po te coiny, które miałem w tym jednym pokoju. W tym dokładnie. O, trzy coiniki zawsze piechotą nie chodzą. A tu mamy cyk. All heart, kilka coinów, bomba. Ten jak tam leży w ogóle przez trzy pokoje. Nie wiem, gdzieś tam zasnął chyba po drodze. Hangman na razie nam niepotrzebny. Panie boss, panie bossie. Czy możemy do pana bossa? Ej, czy mi te Giant Celle znikają albo umierają? Chyba tak. No tak jak mówiłem, nie gram więcej w tą grę, bo mnie normalnie stresuje. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku, no i trzym się.